Hejka kochani! Jak pewnie wiecie, zbliża się już druga część rekrutacji na Flexa, czyli półfinały, więc ja dzisiaj, tak jak obiecałam, postaram się Wam wyjaśnić jak najdokładniej i jak najszybciej, jak one wyglądają. Jak widzicie po koszulce, ja jestem finalistką Flexa i aktualnie jestem w Appleton w Wisconsin i bardzo polecam tę wymianę, ponieważ jest darmowa, jest legitna, ponieważ <laughs> jest organizowana przez Departament Stanów Zjednoczonych, jest bardzo prestiżowa, a chwile spędzone tutaj będą niezapomniane. Zaczynając, e, na pewno już dostaliście maila, e, czy dostaliście się, czy dostaliście się do półfinałów, czy nie. I tam będzie można zaznaczyć w kalendarzu, na jaką datę chcecie się zapisać, ponieważ można wybrać kilka dat półfinałów. Ja zapisałam się na właśnie tą pierwszą, no ponieważ e, mus-, chyba tam jeź-, jechałam na inną wymianę właśnie potem, więc no nie miałam czasu, ale no to nie ma znaczenia, czy się zapiszecie na pierwszą czy drugą, wybierzcie taki termin, który najbardziej Wam pasuje. E, I też z doświadczenia wiem, że te rekrutacje mogą trwać no nawet kilka godzin. Moja chyba tam trwa cztery albo pięć, nie pamiętam dokładnie, ale na pewno to nie było jakieś, no nie wiem, trzydzieści minut albo coś w tym stylu, więc po prostu przeznaczcie sobie cały dzień na to, żebyście się potem nie stresowali. Ja też na rekrutację ubrałam się na galowo, właśnie tak bardziej oficjalnie. E, nie musicie tego robić, no ale to jest taki znak bardziej szacunku, e, i na pewno będzie to mile widziane. Ja tylko dodam, że opowiadam z własnego doświadczenia, czyli wasze doświadczenia mogą nie być stuprocentowo takie same jak moje. E, na pewno tematy esejów, e, różne aktywności oraz pytania zadane na rozmowie kwalifikacyjnej będą się różnić, e, ale oni się kierują takim pewnym schematem, który postaram Wam się wyjaśnić. A teraz przejdźmy już do samej rekrutacji. Rekrutacja ma trzy części. Jest to pisanie esei, e, grupowe zadanie oraz rozmowa kwalifikacyjna. Pisanie esei e, trwa czterdzieści pięć minut, musicie napisać trzy eseje w czterdzieści pięć minut i te eseje będą na takie tematy interpersonalne, takie podobne jakie będą, jakie były w pierwszej części rekrutacji. Em, I moja porada na tą część to jest, że po prostu przećwiczcie sobie pisanie takich typu esei, em, przed jeszcze rekrutacją, żebyście mieli po prostu pojęcie, e, jak sobie radzicie z tym czasem. E, ja na przykład, em, sobie przećwiczyłam i potem napisałam je chyba w tam trzydzieści pięć minut, czy miałam nawet jeszcze czas trochę na sprawdzenie tego wszystkiego, więc po prostu musicie sobie dobrze to rozplanować. Mm, ale wiem też, że będzie tam timer, który będzie pokazywał, ile czasu wam jeszcze zostało, więc nie martwcie się o jakieś takie sprawdzanie czasu. E, druga część rekrutacji to jest zadanie grupowe. Ja miałam takie zadanie, że musieliśmy wspólnie odegrać jakąś scenkę z filmu. E, był to film romantyczny chyba. <laughs> No oczywiście to zadanie będzie się różnić e, dla Was, e, ale to, te zadania mają na celu pokazanie, jak sobie radzicie w grupie oraz z innymi osobami oraz czy jesteście osobami otwartymi, aktywnymi, optymistycznymi e, i takimi po prostu zdolnymi przetrwać właśnie w nowym środowisku i współpracować z nowymi ludźmi, tak jak będzie na wymianie. Um, więc moja porada na to, to po prostu bądźcie aktywni i nie przejmujcie się powiedzieć jakiegoś, jakiejś głupoty, no bo nawet jak nie będziecie wiedzieli, co powiedzieć, no to powiedzcie po prostu coś, żeby no być aktywnym. <laughs> A trzecia część rekrutacji to jest pisanie, to jest rozmowa rekrutacyjna. I myślę, że rozmowa rekrutacyjna jest najważniejszym elementem e, tej rekrutacji. Oczywiście wszystkie elementy są ważne, ale rozmowa rekrutacyjna jest najdłuższa e, oraz też jest na końcu i na nią się najdłużej czeka, ponieważ każdy wchodzi indywidualnie na rozmowę. Będą, będziecie wchodzić do takiego pokoju z dwoma egzaminatorami. Będzie jeden egzaminator z Polski, a drugi z Ameryki. E, są oni po to, żebyście, e, szczególnie ten z Polski, e, ponieważ jak na przykład no, zapomnicie czegoś po angielsku, no to będziecie mogli przejść na polski. E, chociaż nie wiem, czy tego polecam, ponieważ no, w tej wymianie jest wymagana znajomość angielskiego. E, ale no, jest ich dwóch, z Ameryki i z Polski. E, I rozmowa zwykle tak dwadzieścia trzydzieści minut, e, więc no... I ona wygląda też trochę jak taka rozmowa rekrutacyjna o pracę oraz do na przykład college'u, o, szczególnie do college'u. Wygląda to trochę jak rozmowa rekrutacyjna do właśnie uniwersytetu, e, takiego amerykańskiego <laughs> bardziej, albo na jakiś program, więc będą wam się e, pytali na pewno e, pytania typu opowiedz o sobie, jakie są twoje dobre cechy, e, dlaczego myślisz, że właśnie będziesz, no, będziesz dobra, właśnie jesteś dobrym kandydatem na tą wymianę, um, jakie są twoje hobby, um, oraz też na pewno będzie pytanie, um, co zrobiłabyś, zrobiłbyś w sytuacji gdyby. I to, to są na przykład takie pytania, co zrobiłbyś w sytuacji, gdy twoja host siostra zniszczyła ci komputer. E, aby, I to są takie pytania, aby zobaczyć, jak byście sobie poradzili z określonymi sytuacjami i czy byście przestrzegali reguł Flexa. E, ponieważ no nie chcą e, takich osób, które by nie przestrzegały takich reguł, ponieważ one by no skończyły wcześniej tą wymianę. E, no więc takie są pytania z moich porad właśnie. E, przyjdźcie na tą rozmowę z wielkim uśmiechem, z optymistycznym nastawieniem, bądźcie pozytywni, nie martwcie się i po prostu wierzcie w siebie E, też rozwijajcie w sobie swoje wypowiedzi i mówcie z pasją, e, po prostu pokażcie, że wam naprawdę zależy na tą wymianę, na tej wymianie jesteście bardzo interesującymi osobami. E, z, tej, z mojego doświadczenia wiem, że egzaminatorzy nie są straszni, to są bardzo, bardzo miłe osoby, które będą się ciągle do was uśmiechać i potakiwać wam. Em, I to nie będzie na pewno straszne doświadczenie. E, będzie to bardziej, ja tr- trochę się czułam potem, jakbym prowadziła normalną rozmowę, e, a nie e, jakbym była, no nie wiem, przepytywana. Em, no więc na pewno będzie fajnie, poradzicie sobie. <laughs> E, to nie jest takie straszne, jak może się wydawać. Em, no i tak, o, jeszcze jedna e, cenna właśnie porada. Zaprzyjaźnijcie się z jakimiś właśnie ludźmi z e, właśnie tych półfinałów, zaprzyjaźnijcie się z innymi kandydatami, ponieważ ja na przykład się zaprzyjaźniłam z moją przyjaciółką Olą, która teraz jest w Południowej Dakocie, też jest flexerką oraz też nagrywa vlogi. Em, I razem z innymi właśnie kandydatami stworzyliśmy taką grupę, na której sobie pomagaliśmy wypełniać dokumenty, ponieważ będzie dużo wypełniania dokumentów po półfinałach i one będą trwały aż do, no, aż do takiego lutego, więc będzie naprawdę tego dużo i czasami będą one trochę em, trudne do wypełnienia, więc na pewno porady innych uczniów, jak oni to zrobili, będą bardzo pomocne e, oraz też fajniej oczekuje się na wyniki, kiedy ma się inne też osoby, które oczekują na wyniki, kiedy się tak razem oczekuje. Em, więc no na pewno będzie milej i potem jak e, jakiś e, wasz przyjaciel z grupy się dostanie na e, Flexa, to już będziecie mieli taką osobę, z którą będziecie mogli gadać na P D O na przykład. I to chyba wszystko, co mam do powiedzenia. Ja za was trzymam kciuki i życzę powodzenia. E, jeśli jeszcze macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzu, ja na wszystkie szybko odpowiem, e, albo też możecie do mnie napisać prywatnie. E, no i jeszcze taka ostatnia porada, nie porównujcie się z innymi kandydatami, bo naprawdę nie liczy się to, kto ma na przykład, nie wiem, mm, lepsze osiągnięcia albo coś w tym stylu. Liczy się to, jacy jesteście wy, a to nie zawsze widać na pierwszy rzut oka. Więc, e, a poza tym, jak, będzie, jak was wybiorą, to po prostu będziecie wiedzieć, że się nadajecie na tą wymianę. Więc życzę wam powodzenia i pa pa!